Witam po dłuższej przerwie. Przerwa od YouTube'a, ale nie od budowy. Pokażę Wam postępy prac. Zobaczcie, mamy drzwi. Drzwi wewnętrzne z firmy Martom. Takie wybraliśmy. Takie w miarę cieplejsze. 90 mm mają tutaj grubości. Tutaj jest firma. Także jesteśmy na razie zadowoleni. Zobaczymy, jak będzie dalej. No i co, już się robi domowo. Nie wiem, czy to pokazywałem. Kotłownię mamy już gotową, no w 95%, bo tą drzwi nam tutaj też, tutaj są chyba sporta. Mamy wewnętrzne z progiem opadającym, tak, sporty. Proszę bardzo. Także te ciepłe powietrze, które mamy już na mieszkaniu, nie idzie na garaż, mimo tego, że na garażu też mam podłogówkę włączoną delikatnie. No i tutaj mamy ostatnie parę drzwi, które już też z tego Martom. To są już takie zwyklejsze. Dzisiaj strasznie wiatr wieje. Ale też fajnie wyglądają. Najgorzej, że się skrapla tutaj nam woda do różnych temperatur. Wczoraj był mróz i normalnie woda tutaj kapie. Także takie troszeczkę mi się to nie podoba, ale na razie jest jak jest. Zobaczymy, czy coś da się z tym zrobić. Płytki do łazienki przywiozłem ostatnio. Tam kleiliśmy podłogi, płytki na podłogach oczywiście. Tu już mamy też muszlę kupioną. Bezpieczniki wszystkie powkładane, włączniki już też mamy pozakładane na dole. Umywalka taka robocza na razie tylko wrzucona, żeby umyć ręce. Tutaj jakieś narzędzia. Kabina prysznicowa już jest, płytki do łazienki na blat. No i co, tutaj ostatnio fugowaliśmy wczoraj. Salon mamy skończony, jeżeli chodzi o podłogę. Tutaj tak samo pokój. Na razie sypialnia będzie tutaj. Wczoraj skończyliśmy tutaj płytki. Kominek też pali się już w kominku. Także ciepło w miarę. Idą prace, idą. Ciśniemy ile się da. Dzisiaj parapety i podsadzki muszę poprzecierać i zobaczymy, co tam dalej. Tutaj będziemy może wycinali te kafelki pod kuchnię. Kuchnia. Przepraszam Was za bałagan, ale budowa, życie jest jak jest. Tak wygląda nasza kuchnia. Tak wygląda bałagan naszej kuchni. Pigwy z ogrodu przed mrozem schowane. Lodówka nie w zabudowie, bo większa. W zabudowie jednak jest może nie jakoś tam sporo, ale no mniejsza. Tutaj już mamy też dodatkowo sobie robiliśmy LEDy. Pasek LEDowy tutaj panowie tylko zrobili nam wyfrezowanie na listwę. Listwę dokupiliśmy, LEDy i włącznik też taki dotykowy. Także to już we własnym zakresie, bo kuchnię robiła nam, no można powiedzieć, że stolarz, no firma, która się zajmuje szafami takimi w zabudowie, kuchniami. Także jesteśmy zadowoleni ogólnie na blumach, systemach.
szufladowych, że tak powiem. Blat granitowy, jeszcze tu nie wsadzony, bo tutaj czerpię wodę. Nie ma jeszcze założonego tego baterii. Blat granitowy. Też nie był taki drogi, jak nas pan straszył, pan od mebli, bo mówił, że druga kuchnia. Kuchnia cała, meble w kuchni kosztowały 20, niespełna 3000. Tutaj mamy taką spiżarnię ukrytą. Co prawda na razie tylko jest tutaj miejsce, bo póki sobie już we własnym zakresie będę robił, bo tu już bez problemu. Tu już nie chciałem tam w koszty wchodzić. Tutaj też mamy już czujnik włącznik, że jak się będą drzwi otwierały, to będzie się zapalała też tam pasek LEDowy, żeby tam półki podświetlić. Tu też mamy wszędzie system cichego domykania. Nie mamy mikrofalówki w zabudowie, bo jest 4 razy droższa od zwykłej, więc taką półeczkę tylko mamy. Mikrofalówka będzie w środku. A tutaj szafki do samej góry, na górze blenda. I tak to wygląda. Miejsce naprawdę jest sporo do przechowywania. Mamy zasilacz od tych LEDów. Także dzisiaj będziemy walczyli z tymi płytkami, żeby tutaj już poprzyklejać. Te blaty też połączyć po silikonem, poprzejeżdżać, żeby to już na gotowo zrobić, żeby tę kuchnię już skończyć. No i co? Przez ten bałagan Was tu jeszcze do następnego bałaganu zaproszę, do łazienki. Też już tam co nieco, tam mamy już ten stelaż mieliśmy zamontowany, ale dałem tam jeszcze tą folię w płynie dla bezpieczeństwa. No i tutaj też szykowane miejsce na kabinę. Będziemy się brali w najbliższych dniach za łazienkę. Pralnia też gotowa, już też sprzęt kupiony. Wszystki naraz, bo najlepiej się opłacało. Braliśmy sprzęty w sklepie stacjonarnym, w Media Expert. Korzystaliśmy z tej promocji z multirabatów, czyli piąty produkt za złotówkę i wyszło nam, że pralka nam wyszła za złotówkę, czyli 2600 zł rabatu jakby uzyskaliśmy, biorąc ten sprzęt, bo tam jest piąty produkt od najniższej kwoty jest za złotówkę, a wszystkie braliśmy właśnie w podobnej kwocie, żeby tak jak najwięcej z tego wyciągnąć, że tak powiem, bo lodówka koło trójki, piekarnik, też tu jest ten dual cook, też tam 3 coś tam z groszami. Zmywarka, też tutaj mamy zmywarkę z Electroluxa. Niby trochę lepsza niż Bosch, tam patrzyliśmy na parametry, chcieliśmy, żeby były, znaczy chcieliśmy. Pod kątem takim patrzyliśmy, żeby były bardziej oszczędne w użytkowaniu niż najtańsze, bo można było kupić dużo tańszą, ale znowu one więcej wody zużywają, więcej prądu i tak dalej. Także woleliśmy dopłacić sobie na początku trochę, żeby potem w eksploatacji było taniej. Do tego jeszcze właśnie pralka i suszarka. To pralka za 2600 wyszła gratis, można powiedzieć, bo wcześniej braliśmy z tych multirabatów, też korzystaliśmy, to wzięliśmy sobie płytę gazową, ona kosztowała tam 900, pochłaniacz 1200 i zamrażarka taką dodatkową też 1200, no to tamten trzeci produkt też chyba tam, nie wiem, 50% taniej był, czy jakoś tak, no to też tam parę stów było mniej.
Co więcej, zapłaciliśmy za te sprzęty 14 tysięcy z przedłużeniem gwarancji na te trzy sprzęty, które się najczęściej psują, na 5 lat. Także tak się mają koszty. Kominek kosztował nas 4,5 tysiąca zabudowa, oprócz kamienia. Jest w takim stanie, jakim widać, jest skończony przez chłopaka, który robił. Kamień na blaty i na kominek, co prawda nie ma tego kamienia dużo, kosztował 6600 zł chyba, jak dobrze pamiętam, tak, 6600. Także też nie ma takiej tragedii jak za blat z drewnopodobny ten, taki jak chcieliśmy, ten wiórowy, zwykły z MDF-u, kosztował około 3000, no to dwa razy tyle, a mamy kamienny, który jest praktycznie nie do zniszczenia. No i jeszcze kominek do tego, bo tu też tam trzeba doliczyć na pewno parę stów za ten kamień na kominku, także naszym zdaniem warto. Co prawda żałujemy, że nie pojeździliśmy po większej ilości kamieniarzy, bo można było jeszcze chyba troszeczkę lepszy ten kamień dobrać kolorystycznie, ale ogólnie jesteśmy zadowoleni. No i u góry też, Matko Święta, zabije się. U góry też postępy prac poszły, czyli zrobiliśmy całą zabudowę, oczywiście sami. Mamy tutaj ocieplone, położona jest folia metalizowana, niby troszeczkę lepsza niż ta zwykła żółta. No i regipsy wrzucone, tam bez jakichś tam kawałków, tak jak tu widzicie, miejscami tą folię widać tu gdzieś tam z boku, czy gdzieś tutaj też w łazience brakowało nam kawałka. Tak naprawdę na skosy mieliśmy nie dawać na razie, tylko chciałem dać na górę, żeby ta wełna, która jest na górze, żeby tej folii nie oberwała. Ale jak w miarę to szybko szło, także 95% góry jest oregipsowane. Tak jak jest, tak zostaje na razie, nawet nie sprzątałem, no bo jeszcze nie skończone jest w 100%. Także tylko posprzątanie było po wełnie. I te regipsy, czekam na drzwi, co ja gadam, na schody na górę, na poddasze, bo też nam tutaj jeszcze ciepło ucieka, bo tu już też mamy podłogówkę włączoną na tam minimalną temperaturę, na 20 stopni. Na 20 stopni w sensie wody, która idzie w podłogówkę. Także tutaj się troszeczkę wyższa temperatura utrzymuje niż na zewnątrz oczywiście. Nie ma jakoś tam ciepło nie jest, bo by trzeba było podnieść tę temperaturę, ale jest tak, że już jest parę stopni na plusie, także fajnie. Tak nie wiem, tutaj nie mam termometru, ale gdzieś tam około 10, tam 12 stopni myślę, że jest. Tutaj już mamy wełnę na gotowo na górze, tu jest 45 cm na poddaszu, na sypialni. Tutaj mamy w krokwiach jest 20 cm wełny i 2 razy piątka. I na tym jest stelaż i poprzykręcane regipsy. Tutaj na reszcie domu, na górze nie ma wszędzie jeszcze podwójnej warstwy wełny, tutaj będzie 40 cm, 2 razy 20. Jest na razie raz 20 i już zaczęte są Rury do rekuperacji i do dystrybucji zacząłem rozkładać. Tam, gdzie jest na gotowo, to już jest rozłożone. Także dużo rzeczy naraz trzeba było robić, ale jakoś tam się to ogarnęło. Na razie to zostało, że tak powiem, zawieszone, no bo tutaj góry na razie nie planujemy robić w najbliższym czasie. Teraz chcemy skupić się na tym dole, żeby już tu skończyć. Więc tutaj ciśniemy te płytki, łazienka i drzwi jeszcze i praktycznie już bliziutko. Także koszty policzę, to Wam napiszę tutaj, jaki koszt całej inwestycji, bo ostatnio dawno liczyliśmy, to się zatrzymaliśmy na 250 tysiącach, a teraz no to już myślę, że tam ponad 300 na pewno jest grubo. No ale zobaczcie, jaki stan. 400 mi się wydaje, że jeszcze do 400 żeśmy nie doszli, ale stan już jest fajny, już naprawdę się robi domowo i koszty, tak jak oglądam różne materiały różnych ludzi, no to jednak daleko, daleko niektórym do naszego stanu. Tutaj nawiązuję do kanału Powrót, reemigracja, powrót z Anglii Kamila. Także patrząc na jego koszty, gdzie on się firmami buduje, to on już tam 600 tysięcy przekroczył i daleko mu do takiego stanu. Co prawda on ma elewację, my jeszcze elewacji nie mamy ocieplenia, ale mamy już kupioną siatkę i styropian na elewację, także część materiałów już jest większa. Elewacji samej jako tako nie będziemy robili też w najbliższym czasie, no bo to jest tylko estetyka, a już nie będziemy kredytu brali, żeby zrobić elewację, bo nie potrzebujemy tego. Więc dosyć dobrze to idzie, można powiedzieć. Jednak jak się buduje samemu, no to można bardziej sterować pracami, że tak powiem. Pomimo tego, że są opóźnienia, bo ja tam liczę, że na przykład coś robi jeden dzień czy dwa, a schodzi cztery, no to i tak te prace jednak postępują, bo wiadomo, że my pracujemy normalnie na etacie, tego czasu nie masz tak dużo, a jednak prace postępują, no staramy się cisnąć tutaj teraz jak najwięcej, żeby tą robotę podgonić. No i idzie, idzie, widać postępy pracy jednak naprawdę fajnie. No i koszty też dużo mniejsze, no bo jednak robocizna na każdym kroku jest najdroższa tak naprawdę, materiały nie są takie drogie jak robocizna. Jeżeli chodzi o ten budynek, o całą inwestycję, no to 5 osób z zewnątrz, 5 jakby firm, można powiedzieć, tylko robiły poszczególne prace, tak jak pierwsze okna i drzwi montowała firma, to też żeby gwarancja była, no to musiała firma montować. Później tynki robił pan jeden, posadzki robiła firma, kotłownię, hydraulik, podłączał mi piec, to też podłączenie pieca razem z wyposażeniem całej kotłowni 16 tysięcy. Kotłownia na gaz, mamy gaz ziemny, także takim paliwem grzejemy. No i drzwi montowała też inna firma, te wewnętrzne. No i tutaj można powiedzieć, firma też robiła kuchnię, to też w całości. No i kominek też, no to tak jak każda osoba, no to 7 osób można powiedzieć z zewnątrz, bo kominek też robił nam taki, można powiedzieć, znajomy.
A tak to większość naprawdę samemu i dlatego taka kwota jaka jest, bo firmy to jednak naprawdę lwią część tej kasy pochłaniają. A jeszcze jak się człowiek za bardzo nie zna, no bo nie sposób się na wszystkim znać, a żeby się na czymś poznać, to trzeba poświęcić na to czas, trzeba mieć chęci i trzeba no, to też lubić, no bo to mało kto się tak zagłębia jak my tak naprawdę, bo ja tam nie wierzę, że tam jedna osoba coś powie, że to jest dobre, czy tam to jest dobre, bo ja weryfikuję w różnych źródłach, w różnych znajomych też i wyciągam własne wnioski. Tutaj też, jeżeli chodzi o kotłownię, zamontowaliśmy piec z francuska, chyba to jest firma Saunier Duval. Także też po researchu, można powiedzieć, pieca zdecydowałem się na ten wybór, bo pan, który mi tutaj montował, polecał mi Weissmana, ale pan, który montował mi tutaj kotłownię, proponował mi Immergaza innej firmy. No i tak podejrzewam, że może mieć jakąś umowę też podpisaną z nimi, na ten może mieć jakiś procent od sprzedaży, bo mówi, że w 90% montuje Immergaza, no to tam podejrzewam, że jest jakiś tam ukryte dno pod tym, że tak powiem. A po zrobieniu głębszego researchu to ten Saunier Duval ma praktycznie większość części na Vaillancie, a Vaillant to jest jednak taka półka premium, a połowa ceny tego tak naprawdę, bo Vaillant, jak się dowiadywałem, no to 15 tysięcy, 11, no to same taki zestaw kotła z zasobnikiem, a tutaj za 15 tysięcy, no za 16 razem z podłączeniem tutaj wody, licznika do wody i tak dalej, to za całą kotłownię zapłaciłem, także jest różnica. Uzdatniacz też osobno sobie też kupiłem w firmie, też tutaj jakoś pojeździłem tutaj u nas lokalnie w mieście po kilku sklepach, że tak powiem, takich zajmujących się takimi rzeczami, no to wybrałem taki, on tam kosztował w granicach 2,5 tysiąca chyba, 25 litrów, to jest taki no już na większą ilość osób, bo to też ma znaczenie. No i co? To chyba wszystko. No i jeszcze jedna rzecz tutaj powiem Wam a propos podłogówki i tutaj też interesowania się różnymi rzeczami, to bardzo sympatyczny pan, który mi montował kotłownię, pomylił mi rurki. Tutaj dał, gdzie jest zasilanie, dał mi powrót, a tam, gdzie jest powrót, dał mi zasilanie. No i poczytałem trochę w internecie, jednak dowiedziałem się, że tak nie powinno być, że tak nie może być. No i dzwonię do niego, mówię, że jaka sprawa, on mówi, że no tak może być, że to nie szkodzi, że w zasadzie to będzie działało. No ale jak już mu powiedziałem, że te rotametry nie będą pracowały odpowiednio, bo to w drugim kierunku się nie ustawi przepływu, czyli jak już taką profesjonalną nomenklaturą mu zacząłem mówić, że troszeczkę znam temat, no to faktycznie to przyjadę i wymienię. A jakby człowiek się nie znał, tylko tak zaufał, uwierzył fachowcowi, który się na tym zna, no to mogłoby to nie działać. Nie działałoby to tak jak powinno, ciężko byłoby ustawić tą podłogówkę, te przepływy i tak dalej.
Także warto jest dowiadywać się więcej niż tylko jednej osobie tam, słuchać jednej osoby i tylko co ona powie. Wiem, że to jest wygodne, bo to jest bardzo wygodne, że ten fachowiec tak powiedział, no to pewnie tak jest, bo on się na tym zna, on to robi, więc mówi prawdę. No ale często oni robią tak, jak im pasuje, tak jak im jest wygodniej, im jest łatwiej. Tak samo z częściami różnymi i materiałami, oni sobie wybierają na tym, na czym im jest łatwo pracować, a nie co jest najlepsze dla inwestora, dla osoby, która będzie z tego korzystała. Także miejcie to na uwadze, patrząc na różne wybory w domu, budując dom, bo to jest mnóstwo wyborów i naprawdę warto jest czasami troszeczkę czasu więcej poświęcić i zgłębić temat troszeczkę bardziej niż tylko uwierzyć, że tam jedna osoba poleciła i dobra, to biorę, bo jak polecił, no to pewnie się na tym zna i ten. Także taka podpowiedź z mojej strony. No i zapraszam do subskrypcji oczywiście. Postaram się też nagrać film z błędami, jakie popełniliśmy podczas budowy, bo to też często sam oglądam takie filmy i przez to popełniliśmy tych błędów stosunkowo niedużo, więc takie filmy są pomocne, więc postaram się jakoś to tak rzetelnie przygotować, żeby też było fajne jakieś tam, no nie lekcja, tylko żeby przestrzec może przed błędami takimi właśnie, żeby jak już ja popełniłem, my popełniliśmy tutaj na budowie, to żeby już następne osoby mogły zwrócić na to uwagę i już tych błędów nie robić. Także dzięki za uwagę, do następnego, cześć.